Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać samodzielnie taki eliksir pod oczy, który będzie miał działanie nawilżające, ujędrniające oraz przeciwzmarszczkowe. Zapraszam do oglądania. Moją bazą będzie eliksir pod oczy firmy Synesis, który zawiera 21 aktywnych składników. Jest on bez konserwantów. Nie musicie koniecznie sięgać po ten produkt. Bazą pod taki eliksir może być mieszanka dowolnych olejów. Do mojego eliksiru dodam m.in. ekstrakt liposomowy z ceramidami. Zawiera on ceramidy, czyli tłuszcze, które uszczelniają przestrzeń międzykomórkową na skórku. Kolejnym składnikiem, który dodam do mojego eliksiru, jest dipeptyde pseudobotox. Jest to syntetyczna imitacja jadu żmii. Ostatnim składnikiem, który użyję, będzie Voluplus. Jest to substancja aktywna stworzona do stymulowania naturalnej produkcji tkanki tłuszczowej. Zaczynamy mieszanie. Wlewam odrobinę eliksiru Synesis do wcześniej przygotowanej buteleczki. Jest ona naprawdę malutka. Wlewam odrobinę, ponieważ eliksir Synesis nie jest konserwowany i po dodaniu kolejnych aktywnych składników, o których Wam już wcześniej opowiedziałam, trwałość takiej mieszanki nie jest zbyt długa, dlatego też przygotowujcie sobie małe porcje, które starczą Wam powiedzmy na tydzień, dwa. Dodaję kilka kropli liposomów z ceramidami, kilka kropli dipeptyde pseudobotox. Zwykle są to 2-3 krople. I na koniec Voluplus. On też podobno sprawdza się w produktach do ust, żeby delikatnie je powiększyć. Nie próbowałam. Ja go przeznaczyłam tylko i wyłącznie pod oczy. Też 2-3 krople wlewam. No i już wszystkie składniki aktywne są w buteleczce razem z moim eliksirem. Przypominam, bazą może być dowolny olej, czy też mieszanka olejów. Delikatnie wstrząsamy, nie wstrząsamy zbyt mocno, ponieważ nasze liposomy, które dodaliśmy w tym ekstrakcie liposomowo-ceramidowym, są delikatne, dlatego też nie zbyt gwałtownie wstrząsamy buteleczką. Delikatnie potrząsamy, poruszamy, by wszystko się ładnie nam wymieszało. Taka ilość powinna mi wystarczyć do 2 tygodni. Myślę, że w przeciągu 2 tygodni ją zużyję i wtedy przygotuję kolejną. Jeszcze nie znam rezultatów działania tej mieszanki. Mam nadzieję, że będzie działać. Serdecznie Was pozdrawiam. Dzięki za obejrzenie i wysłuchanie mnie. Buziaki, cześć.